Miasto będzie składać wniosek do rządowego programu Polski Ład na dofinansowanie budowy mostu na Kamienicy. Jak mówił podczas konferencji prasowej prezydent Ludomir Handzel, jest już po rozmowach z posłami PiS Patrykiem Wichrem i Edwardem Siarką, którzy zadeklarowali wsparcie inicjatywy.
Chciałbym Państwa poinformować, że dwóch posłów ziemi sądeckiej, pan Edward Siarka oraz pan Patryk Wicher, zdecydowali się poprzeć nasze starania o budowę mostu na rzece Kamienica w kierunku Kamionki Wielkiej. Jestem po szeregu rozmów właśnie z panem posłem Wichrem oraz panem posłem Edwardem Siarką. Wiem, że pan poseł minister Edward Siarka skierował również formalne wsparcie naszego wniosku do programu Polski Ład. W związku z tym z dużym spokojem będziemy pewnie oczekiwać na rozstrzygnięcia, które nastąpią w styczniu.
Nabór ma być ogłoszony w przyszłym tygodniu i miasto jest do tego przygotowane.
Jeżeli te pieniądze zostaną nam w styczniu przyznane, to dosłownie na drugi dzień poprosiłem, aby nasz zarząd dróg już otworzył postępowanie przetargowe. Jesteśmy dokumentacyjnie do tego bardzo dobrze przygotowani i to nam umożliwi zakończenie całej inwestycji budowy mostu jeszcze przed Wigilią roku 22.
Pierwszym etapem inwestycji ma być rozbiórka starej przeprawy, jednak jak zapewnia dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg Adam Konicki, ciągłość przejazdu będzie zachowana. Do końca przyszłego roku mieszkańcy mogą korzystać z przeprawy tymczasowej.
Planowany jest most żelbetowy o szerokości 7 metrów z chodnikiem i ścieżką rowerową. Oprócz tego mostu będzie również wykonany przeprawa nad potokiem, który jest około 50 metrów wcześniej, żeby też w tym miejscu uciąglić właśnie ścieżkę rowerową i chodnik, żeby to rozwiązanie było już kompleksowe, łącznie z skrzyżowaniem, także mieszkańcy będą już mieli niezaburzony przejazd, powiedzmy, ścieżką rowerową od samej ulicy Bolesława Prusa praktycznie do końca tej ścieżki rowerowej.
A jak dodaje prezydent Ludomir Handzel, koszt budowy nowego mostu waha się w granicach 15-23 miliony złotych.